Konferencję na temat przemocy w środowisku rodzinnym zapowiadają sądeccy policjanci. Ich zdaniem to coraz powszechniejsze, groźne zjawisko społeczne powinno zostać wyeliminowane w wyniku współpracy różnych środowisk. Takiej współpracy podjęły się Komenda Miejska Policji w Nowym Sączu, Urząd Miasta Nowego Sącza, Sądeckie Starostwo Powiatowe oraz urzędy gmin Nawojowa, Muszyna, Łososina Dolna i Korzenna. W ich wyniku w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziesiątego roku zorganizowane zostanie spotkanie naukowców.
Konferencja ta odbędzie się w Gródku nad Dunajcem. Patronat naukowy nad tą konferencją objął rektor Wyższej, Wyższej Szkoły Biznesu w Nowym Sączu, patronat honorowy biskup tarnowski Wiktor Skworc. W trakcie tej konferencji będziemy zastanawiali się, jak pomóc tym rodzinom, jak ograniczyć to jakże trudne, skomplikowane i coraz bardziej zataczające coraz większe kręgi zjawisko.
Z danych, jakimi dysponuje policja, wynika, że najczęstszymi przyczynami ukrywania rodzinnej przemocy jest wstyd przed sąsiadami, przed środowiskiem zawodowym, obawa o utratę źródła utrzymania czy zwykły strach przed agresorem. Konferencja będzie okazją do wysłuchania ofiar przemocy, bo takie wywiady zostały zebrane.
Wspólnie z psychologami, wspólnie z prawnikami, wspólnie z innymi osobami zajmującymi się tą problematyką będziemy się starali przygotować wystąpienie do naszych parlamentarzystów z propozycją, jakich ewentualnie rozwiązań, jakie rozwiązania zaproponować, aby, aby pomóc, aby pomóc i tym rodzinom, i tym osobom również występującym w innych y, związkach.
Z okazji planowanej konferencji powstał plakat, który zaprojektowała rzecznik sądeckiej policji Elżbieta Gargas-Michalik. To drastyczne i bardzo dobitne przedstawienie problematyki domowej przemocy.
Za przemoc w rodzinie zgodnie z ustawą o przeciwdziałaniu przemocy, bo nie wszyscy o tym wiedzą, uznawać można i należy nie tylko właśnie powtarzające się a i notoryczne zachowania czy działania, które zmierzają do tego, żeby właśnie niszczyć czy uszkadzać zdrowie czy życie drugiej osoby. Jeżeli chodzi o przemoc w rodzinie, to osoby najbliższej, ale za taką przemoc w rodzinie uznajemy również jednorazowe takie incydenty, gdzie właśnie osoby najbliższe znęcają się czy psychicznie, czy fizycznie, czy ekonomicznie, czy seksualnie.
Policjanci podkreślają, że niezwykle ważnym czynnikiem jest reakcja otoczenia, które powinno udzielić pomocy i wsparcia ofiarom przemocy w rodzinie. Szczególnie dotyczy to najbliższych, członków rodziny.
Problem przemocy w rodzinie jest bardzo ważnym problemem i musimy pamiętać, że jest zagrożony karą pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat i jest tak samo bardzo poważnym i groźnym przestępstwem jak przecież pobicie obcej osoby.
Ze wstępnych analiz policyjnych statystyk wynika, że kobieta jest narażona na większe ryzyko we własnym mieszkaniu niż na zewnątrz. Planowana majowa konferencja ma pomóc w zmianie tej bardzo niepokojącej sytuacji.